To proste ćwiczenie pokazuje, jaką energią karmisz swoje pole. Bo każdy z nas jest generatorem rzeczywistości, a świat jest tylko przestrzenią, która materializuje nasze fale. Nie tylko jednostka tworzy rzeczywistość, robi to cała ludzkość. Nasza wspólna świadomość jest jak ocean. Każda myśl, emocja, przekonanie wrzuca do niego fale. A fale spotykają się, nakładają, tworzą wzory. I te wzory to rzeczywistość, którą nazywamy światem. Dlatego zmieniając siebie, zmieniasz świat. I to nie jest metafora, to jest energetyczny fakt. Kiedy uzdrawiasz własny cień, to całe pole ludzkości staje się jaśniejsze. Kiedy wybierasz miłość zamiast lęku, znikąd zaczynają przychodzić ludzie, którzy robią to samo. Dlatego, że świadomość działa jak sieć neuronowa. Gdy jedno światło się zapala, inne zaczynają migotać.